No przede wszystkim wspaniale grali wszyscy aktorzy, a przecież wiemy, że są to amatorzy, którzy poświęcili swój czas i naprawdę świetnie wczuli się w rolę, prawda? No, sztuki Gogola są wspaniałe, są takie, które cieszą wszystkich i tutaj świetnie odegrali.
Widzieliśmy również członka zarządu powiatu w dosyć nietypowej roli jako kawalera, no ale który jednak ucieka przed tym ożenkiem.
To prawda, niechętnie jakby chciał wstępować w związki małżeńskie, ale to tylko świadczy, prawda, że członkowie zarządu powiatu w każdej roli są w stanie się odnaleźć.
Panie starosto, to jest amatorski teatr i wydaje mi się, że coraz więcej tych amatorskich teatrów przybywa na terenie powiatu.
Przede wszystkim tak, no, same środowisko literackie, prawda, na terenie powiatu jest jak rzadko na którym. Kolejne powstają, tak jak pani redaktor wspomniała, amatorskie teatry. No przecież tylko w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki działa 4 teatry różne, prawda? I bardzo dobrze, że również tutaj w Domu Kultury w Glinojecku, czy przy Domu Kultury w Glinojecku również taki teatr działa. Myślę, że z tą sztuką w jakimś tam czasie, nie wiem kiedy, ale również mogliby wystąpić do publiczności ciechanowskiej.
A który fragment spektaklu najbardziej panu się podobał? Rozbawił, rozweselił, zasmucił?
Nie no, przede wszystkim to smutną rzeczą jest, prawda, to, że no kiedyś tak się to odbywało, prawda, że bez swatki, bez posagu i całego tej otoczki, no, ożenek był trudny, prawda. My teraz żyjemy w innych czasach, jest to, myślę, łatwiej, szybciej, młodzi ze sobą rozmawiają, już ten aspekt ekonomiczny tak w grę nie wchodzi.
Wracam do gali, gdzie była fantastyczna kreacja pani redaktor i tutaj potrafię też w Glinojecku, jestem pod wrażeniem wszyscy. Przede wszystkim no, przyjechałem dla Łukasza, bo to jest mój kolega, ale jestem pod wrażeniem i przede wszystkim po pierwsze scenografia bardzo dobra, tempo akcji, stroje, no tylko, tylko, tylko pozazdrościć i gratulować. No i ziemia ciechanowska, powiat ciechanowski ma świetnych amatorów, aktorów i tylko tak dalej. Tylko tak.
Który fragment najbardziej się podobał?
Tutaj no, oczywiście role kobiece. <laughs> Role kobiece, bo świetna była ta i no, prawda, główna bohaterka, jak i też swatka, no Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Także też czekam na też, co będzie dalej u Państwa też, czy będzie jakieś... No, a chętnie bym poszedł jeszcze raz na tą sztukę, co pani grała. No, także tylko się cieszę, że w Ciechanowie mamy no, tak fajnych ludzi, którzy potrafią poprzez samą pracę swoją do tego dojść. Także bardzo się cieszę.
Się grało.
Bardzo dobrze, bardzo dziękuję. Myślę, że te wszystkie nasze emocje, które są w środku, pozwalają na to, żeby odkryć je tutaj przed Państwem, a publiczność, która pozwala na, nagradzając nas czy brawami, czy salwami śmiechu, powoduje, że potrafimy jeszcze więcej z siebie wykrzesać, no i dzięki temu mamy tę sztukę, którą mamy, nagraną w ten, a nie inny sposób.
Co było najtrudniejszego? Uciec przez okno?
Myślę, nie, ucieczka przez okno akurat po wypracowaniu była w porządku, natomiast myślę, że najtrudniejszą historią tak naprawdę był tekst, bo dużo tekstu powoduje, że te wszystkie ogrania, przegrania, zagrania są coraz łatwiejsze, gdy ten tekst się już zna. Natomiast te początki rzeczywiście były bardzo, bardzo trudne.
Proszę mi powiedzieć, dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w tym amatorskim teatrze?
Myślę, że to jest bardzo dobra zabawa dla mnie i bardzo dobrze się czuję tutaj z koleżankami i z kolegami. Poza tym no, postanowiłam jakoś w ten sposób spędzać swój czas i także realizować się.
Będzie kolejna sztuka?
Oczywiście myślę, że będę do niej zaproszona, że skład się nie zmieni i że będziemy służyć wszystkim widzom i tym, którzy chcą nas oglądać.
Młodzi w takiej starej, można powiedzieć, sztuce, prawda? Czy to nie przeszkadza? Ten repertuar nie przeszkadzał, żeby zagrać?
No, ale dlaczego by miało przeszkadzać? Myślę, że mody są takie, że często wracamy do starych rzeczy i właśnie może nastąpi taka moda, że młodzi zaczną wracać do tych starszych rzeczy właśnie.
Była trema?
Troszeczkę może, ale taka epizodyczna rola, no to mi się wydaje, że taki tremacz nie było.
Proszę mi powiedzieć, czy długo pracowaliście nad tym spektaklem?
No, długo, od września. <laughs> Także.
Często się spotykaliście? Często były próby?
Przeważnie co tydzień, a teraz w ostatnich tygodniach to 2 razy w tygodniu. Wtorki i czwartki. Bo to jednak poważne przedsięwzięcie, tak jak już tu kolega powiedział, mnóstwo tekstu mieli do opanowania, bo ja to miałem niewiele, także mogłem <laughs> trochę sobie to luźniej potraktować, ale koledzy i koleżanki mieli bardzo dużo, także no, wymagało długich przygotowań.
Policjant w nietypowej roli.
Już nie. Emerytowany policjant, ale zaczynałem swój tutaj udział w sztukach jeszcze jako funkcjonariusz, jako kierownik posterunku w Glinojecku.
Emerytowany.
Zostałem miło przyjęty przez publiczność. Publiczność zobaczyła, że policjant to też jakiś inny człowiek, że można występować. Poznała mnie z drugiej strony. No i nadal to kontynuuję tu w towarzystwie koleżanek i kolegów, którzy mile mnie widzą w trakcie występu.
A co było najtrudniejsze?
Dla mnie, no ja też mam epizodyczny taką rolę, ale trudne również to było dla nas wszystkich dobrać stroje, dopasować stroje. Te stroje są własnej inicjatywy zorganizowane i pomoc znajomych, rodziny, krawcowych, koleżanek, kolegów. I tak stroje zostały dobrane. Sądzę, że trafnie do roli i do sztuki.
Proszę nam o tych strojach, pięknych sukniach, szczególnie pani opowiedzieć.
Tak, stroje. My, no nie ukrywam, że staraliśmy się szczegółowo podejść do tego tematu, także zajrzeliśmy do mody z początku XIX, końca XIX wieku, żeby zobaczyć, jak wtedy się właśnie ubierano. I to jest całkowicie także nasz tutaj własny pomysł. Został ten strój specjalnie uszyty na tę okazję właśnie i elementy fryzury również tak dobrane, żeby ten charakter epoki, w której ta sztuka powstała, został właśnie na scenie pokazany.
Jak się grało tą ciotkę, która tak bardzo chce wydać za mąż tą młodą pannę?
No, <laughs> nie ukrywam, że były takie momenty, że no, my właśnie na próbach też bardzo często oprócz tego, że no, uczymy się tego, jak to zagrać, to po prostu bardzo dobrze się bawimy. I dla nas to jest najważniejsze. No i jakoś udaje się nam właśnie wcielić w tę rolę, aby ją jak najlepiej oddać na scenie.
Kobieta w roli mężczyzny i to jeszcze starca. Ciężko było wcielić się w tę rolę?
Powiem tak, z każdej próby na próbę było łatwiej oczywiście i tak naprawdę jakby cały charakter tego człowieka, którego gram, to odnalazłam chyba dopiero podczas przedstawienia i zaczęłam się tak naprawdę w niego wczuwać i całą tą siebie oddawać, żeby tylko to naprawdę jakiś mężczyzna wyszedł. Natomiast no wiadomo, najgorszy dla mnie problem był z głosem. No ja mam taki głosik typowo kobiecy, no tu coś zaniżyć było ciężko, bo jednak nie można było głośno tego w tym momencie robić. No a tak to bardzo przyjemnie się mężczyznę grało, natomiast płci zamierzać nie zamierzam <laughs> zmieniać. I myślę, że to takie fajne doświadczenie jednak, takie wyzwanie.
Nadal chciałaby pani w amatorskim teatrze grać?
O Boże, pewnie, że tak. Oczywiście, nie wyganiajcie mnie, nie wywalajcie <laughs> tylko.
A dlaczego?
To jest fajna przyjemność, fajne wyzwanie, doświadczenie. Czuć to, że ludzie fajnie reagują, śmieją się. No, rośnie człowiek, po prostu rośnie. To jest naprawdę taka przyjemność nie do opisania, jeśli ktoś nie spróbuje. I powiem szczerze, że zazdroszczę tym osobom, które zajmują się tym profesjonalnie, zawodowo i jeszcze splendor na nich przy okazji spływa. Także myślę, że można by się było tym zająć nawet tak profesjonalnie.
W rzeczywistości też kawaler, czy nie?
Nie, żonaty.
<laughs> Czy co, przypomniał sobie pan, jak to jest starać się o kobietę?
Tak, fajna zabawa, można powiedzieć, i miło się wspomina.
Jak się grało?
Aczkolwiek dużo nie miałem roli, prawda? Ale super właśnie publiczność, reakcja publiczności. No bardzo fajnie.
Proszę opowiedzieć o scenografii. Kto tą scenografię przygotowywał?
Tu pan dyrektor tutaj głównie swoją rękę do tego dołożył i on stworzył, no razem można powiedzieć, tworzyliśmy to.
Czy trema była przed występem?
Chyba jak u każdego na pewno była.
W rzeczywistości też taki brzuszek, czy nie?
Nie, nie, niekoniecznie. Wolę dbać o swoją linię. No ale wiadomo, do tej roli to trzeba było po prostu tak przygotować się, też i przytyć, no i po prostu głos zmienić. Oczywiście mam trochę niższy ten ton, <clears throat> trochę mi go <laughs> bolą struny głosowe, no ale mniejsza większość. Jestem zadowolony oczywiście z tutaj spełnionej tej roli. Oczywiście po tym widowisku, po trzecim tu widowisku, to co przedstawiliśmy, jestem zadowolony z tego tytułu, że przyjechała do mnie szwagierka, która zajmuje się tutaj profesjonalnie aktorstwem i powiedziała, że jest bardzo zadowolona i to mogę to potwierdzić. I kolega tutaj, dyrektor Wojtek, że słyszał, że jest zadowolona z tego, że jak mogliśmy tak ładnie to wystroić i pod względem amatorskim, tak? Bardzo ładnie i powiedziała, że promować trzeba i to działać na nas, dla lokalnego społeczeństwa.
A skąd takie zainteresowanie amatorskim teatrem?
Może właśnie to przez to szwagierkę, bo <laughs> szwagierka tak próbowała i tak zacząłem słuchać i właśnie odwiedzać jej występy. No i naprawdę mnie też coś tam zakręciło się w głowie. Mówię, trzeba spróbować. Trzeba spróbować. Dzięki jeszcze tutaj właśnie kolegom i koleżankom wprowadzili mnie tutaj właśnie do teatru amatorskiego, bo oczywiście jestem tutaj trzeci rok, tutaj jest troszeczkę dłużej ten teatr amatorski, no ale naprawdę czuję coś, że jest fajnie i dlatego uczestniczę dalej w tym teatrze.
Co było trudne w tej sztuce? Było coś takiego trudnego? W sumie inne czasy, inna epoka. Teraz już tak nie ma, że jest swatka, prawda? Tylko...
No tak. <laughs> Nie, mi się wydaje, że na początku było wszystko trudne, tak jak tu wszyscy wcześniej powiedzieli, że tekst, no i te przygotowanie się, trzeba było też troszkę w internecie posiedzieć, poczytać, pooglądać zdjęcia, jak to ludzie właśnie wyglądali, zachowywali się, też jak mówili trochę, no i jakoś dalej poszło.
A najfajniejszy moment, który pani grała podczas tego spektaklu?
Czy lubię w ogóle te momenty, kiedy mówię do publiczności, a oni się wtedy śmieją. <laughs> To takie jest najmilsze i wtedy tak jeszcze bardziej chcę mówić, jeszcze bardziej chcę grać i wtedy.
Proszę powiedzieć, jak to jest poruszać się w tych dawnych strojach z epoki, prawda, na scenie? Czy to była jakaś trudność również, czy nie?
Nie, ja akurat lubię w takich strojach występować i dla mnie to nie był problem żaden.
Ożenek jest naszą szóstą premierą. Nasz teatr działa od 2011 roku. Pierwszą premierę wystawiliśmy w styczniu 2012 roku. Była to opowieść wigilijna.
Pomysłodawcami tego teatru byli pracownicy świetlicy socjoterapeutycznej i pierwsze przedstawienie to było takie mieszanka ludzi dorosłych i dzieci uczęszczających na zajęcia na świetlicy. Celem tego teatru była, początkowym celem tego teatru była integracja ludzi gdzieś tam pracujących na stanowiskach, powiedzmy dyrektorzy szkół, pracownicy urzędu, nauczyciele, z tymi dziećmi z rodzin patologicznych. No i to się udało, fajnie poszła pierwsza sztuka, a potem kolejne. Skład zawsze się troszeczkę zmienia. Od dwóch sztuk ten skład jest już niezmienny. Nasz zespół stanowi taki monolit. No i współpracuje nam się coraz lepiej.
Proszę powiedzieć, dlaczego Ożenek?
W ogóle nasza grupa liczy kilkanaście osób. Bardzo trudno jest znaleźć w dzisiejszych czasach scenariusz dla tak dużej ilości osób. Wiadomo, w teatrze są też oszczędności, wszyscy scenografowie piszą, przepraszam, <laughs> nie wszyscy scenarzyści piszą scenariusze dla 3, 4, góra 5 osób. I ciężko było znaleźć współczesną sztukę dla kilkunastu osób. No i tak poprzednią premierę zrobiliśmy współczesną, teraz postanowiliśmy sięgnąć gdzieś dalej i zrobiliśmy klasykę.
A co teraz przed wami?
Przed nami myślę, że odpoczynek na razie. <laughs> A już zaczęliśmy rozmawiać o tym, żeby może na czerwca, na Dzień Dziecka przygotować dla dzieci jakąś bajkę.